Elo, dzisiaj wam powiem, jak odzyskałam Robloxa. Jak widzicie, jesteśmy w lobby. No i patrzcie, patrzcie, Jula na to nie uwierzy, nawet jej na tym pisałam. Spójrzcie, weźmy sobie Broken Heaven, Broken Heaven, dawaj, dawaj. Spójrzcie. Tu, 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 ru, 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 tu, tu, ru, tu, ru, ru, ru. Jula, jak się z tym czujesz? Wiem, że komentarze są włączone, ale naprawdę, serio, ja doświadczam to, że odzyskam Robloxa. Nie pytajcie, jak odzyskałam. No odzyskałam, po prostu zalogowałam się na moje konto, proszę bardzo. Zalogowałam się na moje konto, ale przemut... Zalogowałam się na moje konto, po prostu zmieniłam nazwę i po prostu... <laughs> Nie no, nie no, po prostu zrobiłam inne konto teraz, bo T, O, T, T, O, te konto jest też zbanowane i Laurix Games. To ty, na tym koncie tylko piszę z Julą, nie? Ale, no ale ogólnie...